Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak, witam w kolejnym wiosennym vlogu na moim kanale. Przepraszam, że przez dłuższy czas tych vlogów nie było, ale e, nie miałem za bardzo koncepcji, co by Wam tutaj pokazać, żeby e, się to względem poprzednich lat w miarę nie powtarzało. E, dzisiaj, moi drodzy, pokażę Wam dwa bardzo ładne takie miejsca, dosyć dzikie, bo na łąkach, w których można na, naprawdę piękne widoki, e, przede wszystkim na jezioro Dąbie e, podziwiać. Dowiedziałem się od nich, o nich na wycieczce od człowieka, który prowadzi Szczeciński Szlak Widokowy. Tutaj żyje tą północą, także, także bardzo, bardzo fajna sprawa. Oczywiście za to, za to dziękuję. I już pokażę dwa takie miejsca i przy okazji postaram się Wam troszeczkę to oczywiście pokazać i o tym poopowiadać, choć z tym pokazaniem to przyznam, nie wiem jak będzie, bo nie wiem jak to moja kamera uchwyci, no i bo wiadomo, że na pewno będzie to wyglądało troszeczkę inaczej niż to, co mo- można by było podziwiać na żywo. No ale cóż, moi drodzy, spróbujemy. I oto, moi drodzy, są te rzeczowe widoki. To jest takie bardzo, jak widzicie, dzikie miejsce. Taka sobie w zasadzie łączka. Tutaj już, jak widać, zaczyna się budownictwo mieszkaniowe. Tutaj już troszeczkę skończone, tu, tutaj się jeszcze budują, no ale w sumie się nie ma co dziwić, bo no kto by nie chciał przy takich widokach mieszkać. Tam po drugiej stronie em, tych domów są jeszcze ogródki działkowe, które się nazywają Widok, także bardzo, bardzo e, nazwa jak najbardziej e, trafna. No i tutaj mamy przede wszystkim widok na jezioro Dąbie. Ja wam tutaj oczywiście zaraz to na zoomie wszystko pokażę, bo mówię, nie wiem jak to wszystko na, na ile jakby odda to wszystko to, co ja widzę na żywo jakby. E, przede wszystkim na jezioro Dąbie. E, o, przepraszam. E, na jezioro Dąbie, także gdzieś tam prawdopodobnie da się zobaczyć Stargard też. Znaczy z tego miejsca nie wiem, czy się da, ale wiem, że takiego innego gdzieś tam na ogródkach działkowych, ale nie tych widok, których wam wspomniałem wcześniej, tylko, tylko na, na takich innych dało się właśnie zobaczyć Stargard. Gdzieś tam prawdopodobnie może dałoby się zobaczyć Goleniów, ale to być może z tego e, drugiego miejsca, które jest troszeczkę obok i naprzeciwko, może bardziej by się dało tamte rejony tutaj dostrzec, choć tam jakieś zabudowania w oddali widać, więc być może to są gdzieś tamte, tamte rejony. Dobrze, ja, ja to wam przybliżam, moi drodzy, żebyście zobaczyli, jak to sobie wygląda. No, może już tak na maksa. I cóż, moi drodzy, także tak to się wszystko ładnie prezentuje. No naprawdę, moi drodzy, coś pięknego. Moi drodzy, tam gdzie za chwilę pójdziemy, będzie widać również klify w Wolinie. No także takie są bardzo, bardzo ciekawe i nieoczywiste miejsca.
Moi drodzy, to miejsce w zasadzie jest chyba najlepszym miejscem tutaj w całej okolicy. Jest naprawdę raj dla, dla oczu. E, Tam bardzo w oddali takie zamglone są e, góry, to właśnie podobno już jest, już jest Wolin, także bardzo ciekawa sprawa. Tutaj po lewej widzimy jakiś e, płynie statek. Natomiast tutaj po prawej stronie, o tutaj teraz, widzimy właśnie wrak betonowca na jeziorze Dąbie. To jest takie dosyć e, popularne miejsce tutaj, gdzieś tam każdy o tym e, tutaj słyszał. E, no a oczywiście dostać się tam można tylko łódką, nie ma tam jakichś innych alternatyw. I to właśnie on też jest jakby jeszcze na jeziorze Dąbie. E, tak to się wszystko naprawdę bardzo, bardzo e, pięknie e, prezentuje. E, bardzo naprawdę bajeczny, bajeczny mm, widok. No niestety, moi drodzy, ostatni, o, ostatni raz, ostatni raz byłem tutaj rok temu, no tak już trochę więcej niż rok temu, bo w okolicach majówki i jeszcze tutaj mm, tych domów nie było. Znaczy było, było widać, że, że są tutaj jakieś przygotowania pod zabudowę, ale w zasadzie gdzieś tam nic jeszcze nie było. Tutaj widzimy już prawie gotowe domy stoją. No w sumie no, z, z jednej strony się nie ma co dziwić, no bo wiadomo, piękne miejsce, każdy chce mieć ten widok tylko dla siebie, ale z drugiej strony uważam, że mimo wszystko to jest troszeczkę nie fair, no bo jak zabudują, no to e, taki przeciętny Kowalski nie będzie tutaj mógł sobie dojść i tych pięknych widoków e, podziwiać. I przeżyłem chwilę grozy, ponieważ zobaczcie, tu jest taka furtka prowizoryczna, bo tutaj było takie główne wejście jakby na to pole, e, ale tata mnie pocieszył, mówi, słuchaj, pójdźmy, bo ten płot się na pewno gdzieś kończy. No i kończy się właśnie w tym miejscu tutaj koło tych krzaków. No ale oczywiście trzeba było chwilę się przez tam te krzaki, przez te krzaki przedzierać, ale kończy się, więc no nie jest ten dostęp tak całkowicie utrudniony, ale troszeczkę mnie to też zirytowało, że już tutaj sobie ludzie przywłaszczają ten teren i przez to tacy przeciętni ludzie jak ja, którzy tutaj no nie mogą sobie pozwolić na domek, czy po prostu nie chcą, no to muszą tutaj po prostu w taki, a nie inny sposób to wszystko tutaj załatwiać. Tu może sobie jeszcze chwila widoku i powoli będziemy kończyć zagadnienie.
Moi drodzy, jeszcze taki jeden bardzo <clears throat> przyjemny zakamarek. Tutaj to miejsce jest na, na, naprzeciwko tego poprzedniego ujęcia praktycznie, ale także tutaj sprzyja podziwianiu tego samochodu, bo jest tutaj taka uliczka, bo o, o ile tam jednak troszeczkę trzeba było podejść, tak tutaj bezpośrednio samochodu ten widok naprawdę, naprawdę można tutaj podziwiać. Gdyby na przykład jakieś lody kupić w sklepie i sobie zjeść w samochodzie, no to tutaj można przyjechać i sobie to uczynić. Akurat płynie jakiś statek, więc naprawdę te widoki są tutaj no bajeczne, naprawdę. Gdybym miał ze Szczecina wyjechać, to chyba właśnie najbardziej by mi tych widoków tutaj brakowało, bo to naprawdę jest miodzio. Cóż, moi drodzy, to w tym vlogu byłoby na tyle. Mam nadzieję, że przyznacie mi rację, że te widoki są tutaj naprawdę, naprawdę bajeczne. Choć tak naprawdę największy, najlepszy widok moim zdaniem był na ogródkach działkowych Panorama tutaj niedaleko. Tam to naprawdę, naprawdę był widok. Ale tutaj oczywiście jest również, również pięknie, naprawdę miód dla moich oczu. Mam nadzieję, że dla waszych także. Choć oczywiście wiadomo, że nagrywając to, czy robiąc temu zdjęcia, No to jednak nie jest to samo, co przyjść tu i delektować się po prostu tym na żywo. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do dobrowolnego wsparcia na Discorda, forum, grupę na Facebooku. Wszystkie linki są oczywiście w opisie. Do, do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć!